Postulaty G3XPP, odcinek trzeci. Wiara i religia. Religia jako nauczanie w szkołach, jako jedna z lekcji nieprzymusowych. Religia to tylko nazwa, która stanowi o naukach prowadzonych na temat Boga. Nazwa religia zatem odnosi się do wszystkich religii na Ziemi. Inne prowadzone nauki do nauki religii to na przykład historia, język polski, biologia czy WOS. Wiara to połączenie pomiędzy Bogiem a człowiekiem i pozostaje prywatną sprawą osoby. Praktykowanie pozostaje w kwestii danego człowieka i może mieć ono charakter pojedynczy lub w grupie. Praktykowanie poza urzędami, szkołami, w nawiasie z pominięciem szkół religijnych, budynkami publicznymi, w nawiasie za wyjątkiem budynków kulturowych wynajętych dla przeprowadzenia praktyki z ograniczeniem do strefy wewnątrz budynku. Stworzyłem postulat i napisałem dla Polski i Polaków. Jeśli jesteś za nim, to musisz napisać w komentarzu: jestem za postulatem. Jeśli nie napiszesz komentarz, to znaczy, że jesteś przeciwny postulatowi. Wybieraj swoją drogę w komentarzu. Ja moją już wybrałem. Jak jesteś za postulatem, to udostępnij go innym Polakom, lajkuj i subskrybuj dla własnego wsparcia i innych oraz moją pracę dla Was. Dziękuję.